Jak działają ogniwa paliwowe? Wodorowe ogniwa paliwowe to wbrew pozorom leciwy wynalazek. Zasady działania odkryto w połowie XIX wieku, a w pełni działające urządzenie skonstruowano około 100 lat później. Ogniwo paliwowe składa się z anody, do której doprowadzony jest wodór, katody, do której doprowadzono tlen, półprzepuszczalnej bariery oddzielającej obie elektrody oraz zewnętrznej instalacji, która zamyka cały obwód elektryczny. Nie jesteśmy na lekcji fizyki, więc zasadę działania wyjaśnimy prosto, szybko i przyjemnie. Wodór podczas kontaktu z anodą rozbijany jest na ładunki dodatnie, protony, oraz ładunki ujemne, elektrony. Półprzepuszczalna warstwa pozwala jedynie protonom bezpośrednio przejść do katody. Elektrony przemieszczają się do katody zewnętrznym obwodem elektrycznym. To właśnie jest nam dobrze znany prąd. Po stronie katody dodatnie ładunki wodoru łączą się z tlenem. Tym sposobem powstaje woda. Całej reakcji towarzyszy wytwarzanie się energii cieplnej. Można powiedzieć, że proces zachodzący w ogniwach paliwowych jest odwrotny do elektrolizy. Prawda, że proste? Natężenie wygenerowanego prądu w dużej mierze zależy od powierzchni czynnej elektrod. Pojedyncze ogniwo paliwowe generuje napięcie około 1 V. Jest to za mało jak na nasze potrzeby. Rozwiązanie jest banalne. Więcej szeregowo połączonych ze sobą ogniw paliwowych. Zaobserwuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowoczesną techniką rolniczą.